Siemanko, zanim rozpoczniemy odcinek, chciałbym, żebyście zerknęli do opisu, ponieważ znajduje się tam link do aukcji użytkownika o niku Czanecik, dzięki któremu właśnie ta seria będzie miała miejsce u mnie na kanale. Ogólnie załatwiłem też coś takiego, że jeśli ktokolwiek z was kupi sobie coinsy właśnie u tego użytkownika i później podając dane zawodnika na G G czy na Skype'ie, zależy co mają podane, jeśli podacie, że jest, napiszecie po prostu, że jesteście ode mnie, dostajecie plus dziesięć procent coinsów, także myślę, że to fajna propozycja. Te coinsy nie są trainerowane, także myślę, że, że wam się to podoba. Ogólnie to jest koleś, którego znam już od dłuższego czasu, tak jakby mogę powiedzieć kumpel, e, dlatego, dlatego ja naprawdę serdecznie polecam i żadnych uwag tutaj do niego nie mam, bo wiem, że to nie jest jeden z trainerów, tylko po prostu jest to koleś, który traduje i dość ciekawe karty trafił z tego co widziałem. No i teraz sobie je sprzedaję. Także zapraszam, link w opisie. Myślę, że będzie się opłacało, także trzymajcie się i lecimy z odcinkiem. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii u mnie na kanale. Jest to Pack and Play, seria, którą e, miałem okazję prowadzić w FIFA trzynaście. Nie było jej tam zbytnio dużo, ale postanowiłem, że w FIFA czternaście e, właśnie zobaczycie jej więcej. Także dzięki współpracy, którą nawiązałem, o której mia- mieliście przyjemność posłuchać przed filmem, e, udało mi się taką serię właśnie rozpocząć. Ogólnie przepraszam was za mój głos, ale cholera, choroba mnie coś dorwała i niestety no jest jaki jest, a postanowiłem, że nie odpuszczam, nagrywam. Ostatnio byłem chory, pamiętacie, na live siedziałem cztery dychy gorączki prawie, ale teraz napierdzielamy dalej. To znaczy nie ostatnio, to było chwilę temu, ale takie coś już miało miejsce, więc teraz e, też to zrobimy. Na czym to polega? Ta seria polega na tym, że otwieram sobie siedem paczek po siedem i pół tysiąca, robię z nich skład i gramy. Seria bardzo popularna wśród e, angielskich youtuberów z FIFA, seria, która pojawiała się też e, w FIFA trzynaście u mnie, u Jacoba e, i pewnie u kilku innych youtuberów. Także kontynuuję ją. Ile razy w tygodniu będzie? Myślę, że dwa, no bo wiecie, jednak to jest pięćdziesiąt kawałków, e, które trzeba nazbierać na te paczki. Także lecimy, e, utwórzmy sobie tylko składzik P N P, czyli Pack and Play. Dobra, zbuduj własny skład. No i co? Lecimy. Złote paczki. Złote paczki i jazda. Czekajcie, ja sobie tylko tutaj wyciszę Skype'a. <coughs> Sorry za kaszel ogólnie. Dobra, siedem i pół tysiąca, paczka numer jeden. Zobaczmy, co będzie w środku. Dym, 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 dym. Boom. Um, Bianchi, Ebert, Bruno. O, mamy środkowy pomocnik ofensywny. Dobra, tak, ten mi się przyda do klubu. Eee, Ty pójdziesz do aktywnego składu. Ebert, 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 Ebert. Pamiętam, że ch- chyba chciałem go kiedyś nawet kupić. Na początku FIFA to nawet było. Mamy napastnika, no i totalnie rozwalone. Włochy, Brazylia, Niemcy. Hmm. Tutaj już raczej... O, modyfikator pozycji na listę transferową, a reszta leci do klubu. Ok, paczka numer jeden za nami. Zobaczmy, co będzie w kolejnej. I... Gilardino. Mamy kolejnego Brazylijczyka i kolejnego... E, <laughs> i kolejnego Włocha. Ale na razie tylko jedna karta świecąca. Słabo. Bardzo słabo. Zobaczmy. Roberto. Hmm, mm. Lewy obrońca. Z zajebistą. O, on ma ten... On jest z tego klubu, który właśnie ma cholernie drogi e, herb. On chyba dziesięć tysięcy kosztuje. Pirate, coś tam, coś tam. Nie jestem pewien, jak to się nazywało. Superliga to raczej mi nie będzie potrzebne. Ale okej, reszta leci do klubu. Była paczka numer dwa, otwieramy paczkę numer trzy. O, z Leo Messim, a w środku Dav Sam, Sambueza. Rudniew, o, siema Rudniew. P P na P S, to są tanie te. Championship też, ale ja sobie to zostawię wszystko. O, strój podstawowy. Chyba sobie go nawet użyję, ale póki co dajmy do aktywnego składu. No, cholernie na razie ciężko trochę. Nie mam obrońców. W sumie martwiam tylko lewego obrońcę, więc będę musiał zagrać już na pewno formacją z czterema obrońcami. Rudniew. Kolejny... A, fuck. Kolejny napastnik, dobra. Paczka numer trzy za nami. Lecimy do kolejnej. Te karty oczywiście lecą do klubu. sto sześćdziesiąt kart już w klubie, lol. Kolejna i znowu Messi. A w niej? Może nie będę przewijał, może coś się trafi lepszego. Bum. Song! O, siema Song. Środkowy pomocnik defensywny, tylko do dupy on mi pasuje teraz. No ale w każdym bądź razie jest karta świecąca, więc jest spoko. Debow, chyba tak się czyta tego bramkarza. Jest dobrze, jest bramkarz. <coughs> Monreal, lewy obrońca. Przydaliby się jeszcze inni na obronę. No kurde, tak jednym trochę ciężko. Zajebiste stroje. No i tysiąc monet, nie jest źle.
To była paczka numer cztery. Teraz pora na paczkę numer pięć. Może nie z Messi, może otwórzmy z innym zawodnikiem. I co będzie w środku? Nie przewijam, nie przewijam, nie przewijam. O Boże. To mnie uraczyli kartami, kurde. No nie wierzę w to po prostu. I co ja mam z tego składu sobie skleić niby? Póki co damy ich tutaj gdzieś na ławkę. Tak, wiem, ile mi zostało końców w tym momencie, nie musicie pisać. <coughs> sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Okej. To była paczka numer... Nie wiem. O cholera, pojebało mi się, nie wiem, która to paczka. Dobra, ciebie możemy sprzedać, cześć. To była chyba piąta, więc teraz będzie szósta. Szósta paczuszka i w niej Ruben Castro. Dobry napastnik. Jeszcze Rotę. Przyda się, przyda się. Ruben Castro. Może coś z Hiszpanii tam w przodu właśnie zrobię. Mam niby Songa na defensywną. Jeszcze Joe. Czy Joe? Okej. To była przedostatnia paczka, więc przed nami już ostatnia tym razem. I zobaczymy. Paczka z El Sharawim, siedem i pół tysiąca i w środku dym, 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 dym. Bum. Puyol! Nazywany przez innych Puziolem i Gibbs, trzeci lewy obrońca. Przynajmniej jeden środkowy. Będzie miał fajne zgranie z Songiem. Także no dużo trochę z reprezentacji, yy, może nie z reprezentacji, z Ligi Hiszpańskiej. Więc chyba tak będę robił ten skład. Jeszcze Gibbs. Dobra, reszta leci do klubu, a my widzimy się już na, za chwilę ze zrobionym składem, także do usłyszenia za moment. Okej, tak się prezentuje mój skład właśnie, już wszystko sobie zrobiłem, troszkę pokombinowałem i proszę mi, proszę was, nie piszcie mi, że a mogłeś jeszcze tego, mogłeś tego, tak. Zgranie wynosi sześćdziesiąt dziewięć, no i teraz przejdźmy do składu. Na bramce właśnie Debow, tutaj mamy Pujola i Rotena, Roten, który no do dupy mi tak pasuje trochę, ale łączy bramkarza. <coughs> Nie mam drugiego obrońcy, więc łączy bramkarza zielonym zgraniem. Na prawej Gibbs, na lewej Montreal, który ta lewa strona jest bardzo fajna. Mamy tutaj Pujola, właśnie Songa, e, Do tego Borja Obina i Ruben Castro, którzy tu mają fajne połączenia. Natomiast Bruno Cesar łączy właśnie Jo i tutaj miałem dawać też jeszcze, o właśnie, miałem to zrobić w taki sposób, zgranie wzrasta o jeden i praktycznie nic to nie zmienia, także postanowiłem wziąć sobie Ebera, gdyż jest lepszy. No i takim składem rozegramy sobie spotkanie. Będzie to spotkanie pucharowe, bo jednak szkoda, szkoda w lidze. <coughs> Albo może być to jeden mecz online. Spróbujemy jeden mecz online zagrać tym właśnie składem. Także po prostu for fun ciśniemy sobie takim składzikiem i zobaczymy, co się uda wygrać. Nie mam trenera z Ligi Hiszpańskiej, szkoda, szkoda, bo miałem dawniej, ale sprzedałem i mógłbym go użyć właśnie w tym momencie. No ale cóż, wyszukiwanie przeciwnika to może zawsze cholernie długo trwać, więc widzimy się już w meczu. Okej, mamy naszego rywala. Yy, masz inne stroje, ziomuś? W sumie ja mogę zagrać w tych Realu. Nie przeszkadza mi to. Yy, Europark. Jedziemy. Herb Rayo Vallecano. Chyba. <coughs> Może być. O, fajny składzik w sumie. No powiem wam, że przeciwko takiemu jeszcze nie grałem. Tu właśnie w tych e, testowych meczach, że tak powiem, można też złapać bardzo ciekawe składy. No i zobaczymy, trochę warpy delikatne. No, biegnij, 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 biegnij. Dobra, na spokojnie i do przodu. Ja z tego pack and play wam raczej wytnę. Wow. Bramki. Aj. No teraz może... Tak jest! jeden zero Ebert. Dobrze, że na niego postawiłem. Pięknie, pięknie. Tutaj trochę fartownie, ale bardzo fajny strzał, mocny. Bramkarz totalnie bez szans. Dobrze, i może będzie dwa? Tak jest! dwa zero, Ruben Castro. <coughs> dziewiętnasta minuta. <coughs> Ale mnie kurde ta chrypa trzyma jeszcze, no. Zajebiste podanie, błąd obrońcy. Nie wiem dlaczego on tego nie przeciął, ale dwa zero.
Może teraz trzy... O, fuck. Jak ja tego nie trafiłem, no? Czyżby honorowa na sam koniec? <coughs> Pierwszej połowy? <coughs> Kurde.
Uh, please remind you that racism will not be tolerated in any form and offenders will be removed.
Okej, zobaczmy statystyki do przerwy. dziewięć strzałów moich, zero jego. Ruben Castro. Nie wierzę w to po prostu. Czyżby jeszcze na koniec? Jeszcze jedna? A nie. Chociaż jeszcze. Do środku ładnie i... trzy, tak jest. trzy zero Ruben Castro, minuta dziewięćdziesiąta. I to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, zapraszam do kolejnego odcinka. Jeśli wam się podobał ten odcinek numer jeden, zostawcie komentarz, no i oczywiście łapkę w górę. Także do usłyszenia kolejnym razem. Na razie i piona.